Cześć, z tej strony Turysta trzeciej kategorii. Dzisiaj będzie taki krótki filmik. Pokażę, jaki będę miał system do spania na wyścigu Wisła 1200. Zapraszam. Cały swój bagaż będę przewoził w takiej torbie Topika. Aktualnie mam spakowane rzeczy, ubrania, które zabiorę na Wisłę i zestaw mój do spania. Na zestaw do spania składa się tarp, śpiwór, a także karimata. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać i co to są za produkty. W jednej kieszeni miałem tak zrobić, żeby spakować do lewej komory wszystkie ubrania, a do prawej komory wszystkie rzeczy obozowe. Niestety nie udało się. Tutaj mam polarek, jakieś tam ubrania. Tutaj znajduje się plandeka. Jest to plandeka, zwykła plandeka budowlana. 2 na 3, przepraszam, 2 na 3. Koszt 13 zł. Mamy tutaj śpiwór. Taki wybrałem w sumie najmniejszy, jaki się dało w tym moim przedziale cenowym. Jest to, jak widać, śpiwór Bergsona Hyperpack. Komfort 4 stopnie i waga 700 gram. Także coś koło chyba 150 zł czy 200 kosztowało. Coś w tym przedziale 150-200 zł. To jest także śpiwór. Po tej stronie znajduje się, o, już tak wiecie, próba generalna, skarpety, ręcznik, majtalony. Dużo tych ubrań, nie za dużo. I tutaj mam karimatę z regaty. Jest to moja druga karimata. Pierwszą przebiłem w okolicach wentyla. No niestety ona kosztuje około 100 i jest to najtańszy taki produkt, który znalazłem. Dmuchana karimata zajmuje trochę mniej miejsca niż taka tradycyjna. Waży pewnie więcej. No cóż, no tak wybrałem. No. Dobrze mi się na tym śpi, choć to jest już moja druga karimata. Zaraz pokażę setup, jak będzie wyglądał mój domek.
Wiem, że wygląda to trochę pokracznie, lecz taki jest mój ogólny taki zamysł, żeby wykorzystywać rower jako podpora do tarpa. Nad rzeką, nad rzekami są tam jakieś drzewa, no ale no, a jak nie będzie, więc po prostu będę się starał wykorzystywać rower jako podparcie do tarpa. Będzie to naprawdę minimalistyczne schronienie, tak aby rozłożyć je jak najszybciej, aby jakoś tak choć trochę osłonić się od wiatru, trochę od deszczu. Wiadomo, można go trochę tutaj jeszcze mocniej podciągnąć, żeby deszcz nie zacinał. No to nie ma co tutaj. Prosta konstrukcja. Patyczek, lineczka. Z drugiej strony jest przybity też patykiem. Z tej strony jest wejście, tak to wygląda. No minimalistycznie ma być. Minimalistycznie i jak najtaniej. No, takie schronienie również będzie trochę motywować, żeby nie spać, no bo w czymś takim spać to <clears throat> sami wiecie. Sami wiecie. No, także jak będzie bardzo mnie motywowało do tego, żeby jednak jechać dalej. To jest żadna ochrona przed insektami, komarami, muchami. Słaba ochrona przed deszczem, więc to będzie takie naprawdę, będą krótkie spania. Chyba że będzie ładna pogoda, wtedy pod czymś takim spać będzie w miarę nieźle. Chciałbym uniknąć spania po przystankach. Dlaczego? No, wolałbym jednak spać jakoś w terenie. Wolałbym spać w takim terenie niż gdzieś na przystanku po nocy. Zdecydowanie. Kolejnym powodem, dla którego wybieram ten tarp, jest taki, że w razie takiej sytuacji, gdy mnie złapie ogromna ulewa, w szczerym polu nie będzie gdzie się schować, zawsze mogę tego tarpa wyciągnąć i po prostu zakryć się, stanąć gdzieś w rowie, założyć tego tarpa na siebie i przeczekać, żeby po prostu cały nie przemoknąć. Jeszcze pokażę, jak włażę tam.
Tak to wygląda zewnętrze komory spaniowej. Można sobie od razu sprawdzić stan <laughs> napędu przed snem i po spaniu. Miejsca tutaj jest na głowę. Spokojnie. Tutaj też jest miejsce. Karimatka mięciutka. Także tak. Taki jest plan. A jak mówi organizator tego wyścigu, to nie ty masz plan na Wisłę, tylko Wisła ma plan na ciebie. To tyle w tym odcinku. Na razie. Cześć. Dobranoc. A już za parę dni ukaże się film, w którym przedstawię cały swój ekwipunek, który zabieram na Wisłę. Także subskrybuj, by nie przegapić. Cześć!